Aleksander Fredro. Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny nie wadził nikomu, Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki, gonił, uciekał, wywracał koziołki, strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Gaweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł, wolnoć Tomku w swoim domku. Cóż było mówić? Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk, zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam. Cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mos panie, mnie kapie po głowie. A Paweł na to: wolnoć Tomku w moim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie. Czytał Jerzy Minuczyc.